Odmysłem, chodź.
Halo.
Mam lagi. Mam wciul lagi. Na okno zrób.
No kto z nas...
To ja ci mógłbym za to zaoferować. Nie, nie, nie. Ej, czemu mnie wywaliło?
What the fuck? Mm. Tak, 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 tak. Pies mi chodzi.
Dobra.
A nie, nie, nie.
Ej, oddaj, mordo.
O, ho, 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 ho.
Robimy.
Dobra. A czemu to tak wysoko?
I zaraz, dobra, leży. Nie, bo tak fajnie jest.
A mogę zrobić tak? No.
Dobra, mordo. No to co masz na tym odcinku? Dobra, no, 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 no.
No to mam tego grabarza i Nocturna sto trzydzieści.
X D. No to wyrzuć.
No to masz. Przechodzimy?
Czekaj, stań, zostań tu, zostań.
No. Ha, o. No, no, no. Ej no.
O nie, zostaw to.
O. Ej no.
Ej, mordo, ej, czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj.
Oddaj no to debilu głupi.
Poczekaj, czekaj, dobra, nie czekaj.
Downie.
Zaraz ci oddam, oddam ci, poczekaj.
Wysz.
A ja mogę zobaczyć jeszcze tylko te nocturno na chwilę?
Idź do kibla.
Ale na chwilę chcę zobaczyć jeszcze tylko nocturno.
Nie. Nie. Idź do kibla.
Ale nie tak na serio, proszę.
Masz. Masz.
Oskamowany! Haha! Oskamowany pod...
Daj. Ośmioletni skapek jestem. Mam to nagrane. Idę na policję. Idę na policję.
Dobra, mordo, spokojnie, spokojnie.
I co do... Teraz. Halo, admin, admin, admin. Mam typa, który ma Minty Exa, daj mi go.
Ej, wiesz, co się stało? Czekaj chwilę, muszę zakończyć transmisję.